Cześć Wam po raz kolejny. No i tym razem Megane na warsztacie, Megane 2. Volvo V40 nieskończona jeszcze. W międzyczasie robię tą Megankę, ponieważ też mi się taki termin trafił. No i co wam chciałem pokazać generalnie? No Meganka jak Meganka, nie? Do zrobienia. Lewe nadkole. Tutaj po prostu właściciel obtarł to nadkole, próbował lakierować to z puszki. Bardzo duża różnica koloru była, zresztą tutaj widać tą, powinno być widać tą różnicę koloru. Nie wiem, czy ten, no widać o takie cienie. Właśnie bardzo duża różnica koloru lakieru. I tutaj źle poszpachlowane to nadkole było, dlatego je wyszlifowałem, będę je szpachlował jeszcze raz. Tutaj wyprowadzał profil jeszcze raz. Co jeszcze? No lusterko. Lusterko też przez właściciela tak fachowo naprawione, że po prostu no całe do naprawy to lusterko jest. Tutaj drzwi zapyliło lakierem. Prawdopodobnie malował to lusterko, zapyliło drzwi lakierem, także całe drzwi do polerki będą. Zdemontowałem oczywiście tutaj ten plastik od nadkola, po to, żeby po prostu sobie ułatwić pracę. Koło oczywiście tutaj poluzowane zderzaki. W Megance bardzo proste są, w ogóle w Renówce to jest bardzo prosty ten wcisk na zderzaki, tak więc one się dobrze spasowują, jak się je zakłada po raz tam enty raz, więc nie ma z tym problemu. Lampę zdjąłem, po to, żeby też tutaj sobie ułatwić pracę przy szlifowaniu tego. Na razie szlifuję papierem wodnym, szlifowałem maszynowo to tutaj ten dół, tutaj tą górę szlifuję papierem wodnym, ponieważ chcę zobaczyć, ile tego lakieru nałożonego jednokomponentowego przez z poprzedniej naprawy mi zejdzie. To by mi ułatwiło sprawę, bo bym lakierował tylko do tego profilu tutaj. Lakierujecie takie drobne zaprawki to... No i co? No i druga strona też tutaj. Tamta dolna część nadkola jest popaprana lakierem. Mało profesjonalnie i to bardzo widać jest, bo to też ten sam jednokomponentowy lakier, jeszcze źle dobrany kolor, podobno był kolor dobierany z klapki, więc nie wiem, klapka już oddana do mieszalni przeze mnie. Oczywiście w Megankach macie klapkę na wciski, nie? Demontujecie tylko ten plastik tutaj, bo tutaj klapka to jest tak zrobiona. Plastik jest na wciski, tak jest właśnie w tych nowych renówkach. Bardzo pomysłowe rozwiązanie. I trzeba się pieprzyć z demontowaniem tutaj całego tego wlewu, nie? Jak ostatnio miałem z Toledo. No i co? No i tak sobie właśnie działam przy tej Megance, potem wam pokażę resztę. Oczywiście pokażę wam efekt finalny.
No i tyle. No i w ogóle chciałem wam podziękować, że w ogóle coś się dzieje tam na tym moim kanale, że tam komentujecie te filmy. Nawet jakieś subskrypcje się pojawiły, co mnie cieszy. Więc jeżeli chcecie, nie wiem, jeżeli chcecie porady jakieś tam, jak zdemontować coś z jakiegoś auta, albo jak coś poprawić lakiernicze w jakimś aucie, to piszcie, nie? Ja to wam mogę udostępnić, to nie ma tego problemu, ponieważ ja kwartalnie to mam dziesiątki aut, się przewija tutaj różnych modeli, więc tam ktoś pisał o zderzakach, jak zdemontować zderzak w Toledo, więc jak będę miał tylko następnym razem Toledo od klienta, bo tam to też nie było moje Toledo. Ja nie jeżdżę Toledo, ale jak będę miał tylko Toledo od klienta, także jak na pewno nagram wam filmik, jak zdemontować zderzaki w Toledo dwójce, nie? Na przykład. No, także możecie w komentarzach pisać, co chcecie zobaczyć. Ja wam to będę udostępniał, jeżeli w miarę możliwości oczywiście. No. Także zaczynamy pracę przy Meganeczce dwójce dzisiaj. Dzisiaj szlifujemy, tutaj mam jeszcze zamiar wyszlifować to lusterko i tą drugą stronę. Odstawiam Megankę i biorę się z powrotem za Volvo V40. Dzięki.